Małgorzata bez mistrza to tytuł piosenki, którą zaśpiewa Sandra Zdunowska. Sandra przyjechała do nas z Legnicy, gdzie uczęszcza do piątego L O. Opiekunem jest pani Marzanna Hajduk.
Chciałam wyjść na ulicę z bukietem żółtych kwiatów, żebyś podszedł i powiedział, jesteś moją Małgorzatą. Ale tu, w naszym mieście, kwiaty są niebieskie, tylko, tylko niebieskie. Ale tu, w naszym mieście, kwiaty są niebieskie. Wypatruję cię wszędzie, na wszystkich ulicach. Ludzie śmieją się ze mnie, ktoś coś znowu za mną krzyczał. No bo tu, w naszym mieście, kwiaty są niebieskie, tylko, tylko niebieskie. No bo tu, w całym mieście, kwiaty są niebieskie, tylko niebieskie. Nie przestawaj mnie marzyć, ty dla którego żyję. Jestem twoją Małgorzatą, odnajdźmy się choć na chwilę. Nie może być, że diabli wszyscy mieszkają tu od dawna. Ja ciebie muszę w książkach szukać, samotna i bezradna. No bo tu, w całym mieście, kwiaty są niebieskie, tylko, Tylko niebieskie. No bo tu w naszym mieście kwiaty są niebieskie. Tylko, tylko niebieskie.
A na scenę zapraszam Dawida Pirusa z Spółdzielczego Domu Kultury w Legnicy z Atrium. Dawid zaśpiewa piosenkę Siódmy Rok. Opiekunem jest pani Anna Piwowarczyk.
Ogień i w gaśnicy woda, waciak i z Paryża moda. Miła ma to ty i ja, miła ma. Słowa dwa bez cienia rymu, kwiatek do kożucha zimą. Miła ma to ty i ja. Czemu więc do siebie lgniemy tak, że nam nawet sobą siebie brak? Czemu w naszych oczach wielki wóz błyszczy, jakby już nieba cztery wiorsty dla nas wiózł? Czemu żyć bez siebie nie chcą już mój stróż anioł i twój anioł stróż? Czemu nas do pary złożył zmrok? Czemu to już siódmy wspólny rok? Miła ma, słowa kiepskim żartem spięte, kwiatek róży z liściem mięty. Miła ma to ty i ja, miła ma. Słowa rozdzielone rzeką, szampan i zważone mleko. Miła ma to ty i ja. Czemu więc do siebie lgniemy tak, że nam nawet z sobą siebie brak? Czemu w naszych oczach wielki wóz błyszczy, jakby już nieba cztery wiorsty dla nas wiózł? Czemu żyć bez siebie nie chcą już mój stróż anioł i twój anioł stróż? Czemu nas do pary złożył zmrok? Czemu to już siódmy wspólny rok? Wczoraj wiatr nam przywiał gości, Wróżka i z nad łąki mgła uczyć chciały nas miłości, że nasza niby miłość zła. Czemu więc do siebie lgniemy tak, że nam nawet z sobą siebie brak? Czemu w naszych oczach wielki wóz błyszczy, jakby już nieba cztery wiorsty dla nas wiózł? Czemu żyć bez siebie nie chcą już mój stróż anioł i twój anioł stróż? Czemu nas do pary złożył zmrok? Czemu to już wspólny siódmy rok?
Dziś w lesie, w lesie, w lesie, w lesie, w lesie, w lesie, w lesie liście niesie, idzie wrzesień, chłód przyniesie, zanim jej się spadną liście, na jej przyjście o tym wiatr już w drzewa gra. I w trawy, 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 trawy drżą w obawie, maki krwawej, chabru zawie, pęk dmuchawiec brzęczą świerszcze, dudni szerszeń groźny gość i piszczy coś. A wstawy, stawy, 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 trwawy sprawy, straszy gawy, cum szubrawy, sraki trawiec, oszczy szczypce, małe rybce, skrzela drżą, dopadnie ją. Lecz w mieście, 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 mieście spokój jeszcze piszą wiersze, leczą dreszcze, łapią kleszcze, piją kawę, koszą trawę, żar na wskroś. Nadciąga coś, złego coś nadciąga, zaraz za mur, kataklizm lub wojna. Drżą człek i zwierz i las, krzew i kwiat i żaba, drab i brzdąc i baba, pop i ksiądz i grzyby i ryby, żuk i żubr i krab, buk i bubr i baobab. Drżą, drżą, groza, groza, kara, kara, co się może stać, może stać, może stać, może stać. Strach, strachy, strachy, strachy. A gdzieś na łące, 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 cyka plące, cyka plącze, żuk biedronce w głowie plącze, na manowce koszy owce, płacze mlecz, to jego rzecz. A we wsi, we wsi, we wsi, we wsi roje much i zamęt, ryki krów, płacz, lament, płoną wieści, nikt już nie śpi, wszyscy trzeźwi będą, pieśni będą grać najstarsze z bab. A wszędzie, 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 wszędzie i na grzędzie, i w urzędzie, w rządzie, wszędzie psy łabędzie drżą w obłędzie, co to będzie, deszcz czy mgła, czy śnieg, czy grad, czy skwar, czy lód, czy kres, czy cud, skamieniali wszyscy W lesie i zamarło życie w trawie. Z niepokoju dyszą w mieście, nasłuchują wardnie stawiec ryc. I czekali dzień nocą, szedł świt i się nie stało nic.